Cześć, z tej strony RushBush, witam was w kolejnym odcinku, a właściwie zanim przejdziemy do właściwej części odcinka, muszę wam o czymś powiedzieć, mianowicie mm, poprzedni odcinek, który widzieliście, był szesnastym odcinkiem, budowałem w nim e, budowałem w nim owczarnię. E, następny odcinek, który nagrałem, niestety nie wyjdzie i nie wyszedł, nie, wyj- nie wychodzi i nigdy nie wyjdzie, e, bo niestety usu- usunąłem go przed, przed jeszcze zrenderowaniem go, więc to mój błąd, no, przepraszam was wszystkich bardzo serdecznie, ale niestety czasem się zdarza, to była chwila nieuwagi i trach nie ma. W nim budowałem domek i pokazywałem wam ogród. Mm, ogród wam pokażę na screenach pod koniec odcinka, bo może nawet i teraz po tym, albo w trakcie tego, nie jestem pewien. Um, a domek zobaczycie na samym początku odcinka, z prawej strony jest tam. No nie jest to zbytnie cudo architektury, no ale jak trzeba było zbudować, to zbudowałem, <laughs> tak. No dobra, to taki trochę smutny akcent, no ale mam nadzieję, że się nie obrazicie ani nic takiego. E, no więc zapraszam was, aha, w odcinku będę mówić tak, jakby ten odcinek jednak wyszedł, e, dlatego też potem mogą być nie, lekkie faile i tak dalej, e, bo czegoś nie zobaczyliście albo coś tego typu, ale to nie martwcie się, dużo was w sumie nie ominęło. Dobra, no to mam nadzieję, znaczy zapraszam was do <laughs> oglądania. Siemanko, siemanko, z tej strony RushBush i witam was w kolejnym, już tym razem ostatnim odcinku z naszej serii z mapy Misja Ziemia dwa. Tak, jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, jeżeli oglądasz, jeżeli to jest twój pierwszy odcinek, który oglądasz z tej serii i nie oglądałeś poprzedniego, to musisz wiedzieć, że ten odcinek jest, e, można powiedzieć, że trochę popsuty, ponieważ podczas nagrywania nie nagrał mi się dźwięk, głos mój z komentarza z gry, dlatego uzupełniam nagranie o mój komentarz później, po nagraniu. Tak też nie wszystko musi się zgadzać z tym, co teraz się dzieje. Poza tym postaram się komentować to, co się dzieje w, podczas rozgrywki. Jednak um, też będę poruszać trochę inne, te, inne tematy pewnie, bo tak my już mamy niestety. Ale jest. No, więc jeżeli oglądasz to pierwszy raz, to najlepiej e, obejrzyj sobie wszystkie poprzednie odcinki po kolei, a potem wróć do tego i będziesz wszystko wiedział, wszyściuteńko. E, wszystko jest w playliście, więc możesz sobie spokojnie zajrzeć e, do playlisty. Link, znaczy playlista jest na kanale, więc żaden problem chyba.
E, dobra. Wracając do tego, co się dzieje teraz w odcinku, e, buduję trzeci dom. Nie zapowiadałem tego w poprzednim odcinku. Zapowiadałem to podczas na nagrania, nagrywania, tylko że potem zapomniałem i potem zapomniałem wspomnieć o tym, gdy uzupełniałem nagranie o swój komentarz. I wyszło tak, że to jest lekka takie, znaczy może to nie jest niespodzianka, bo i tak to jest ostatnie zadanie, które nam zostało do wykonania, czyli zbudować trzeci dom. E, dlatego też to jest ostatni odcinek. E, ale dobra. Mm, jak widzicie, materiały, które mam w rąsi, w rąsiach, w rąsi, w plecaczku, e, może w kieszeniach nawet, mm, to są arbuzy, właściwie to co miałem. Arbuzy, stone, czyli kamień e, i ce kamienne cegły. E, właśnie z tych kamiennych rzeczy robię podłogę. Mm, potem są tam deski i płotki, z płotków zrobię okna, jak w poprzednich domkach zresztą było. A z arbuzów zrobię ściany, tak jak właśnie widzicie. E, tak, ściany. Dlaczego ściany? Bo pomyślałem, że to będzie dość fajne, e, dość fajne nowe, e, jakaś abstrakcja taka w sumie, bo wcześniej nie budowałem z czegoś tego typu. E, pierwszy raz buduję z arbuzów i wam powiem, że efekt tego całego przedsięwzięcia e, wyszedł dość e, dobrze. No. I fajnie to wyglądało, zwłaszcza na odległość. Eee, Okej. Teraz tak. Mm, pewnie to, co teraz powiedziałem, nawet nie zgadza się z częścią nagrania. Eee, a to dlatego, że właśnie po sobie postanowiłem, o tak sobie wymyśliłem, że przyspieszę nagranie, bo nie mam pojęcia. Pewnie, pewnie i tak to zrobię, bo nie mam pojęcia, ile mi mój komentarz zajmie, a nie chciałbym, żeby... Bo mi pisze, że ten odcinek powinien zająć dwadzieścia jeden minut, jeżeli byłby cały, a ja nie chcę, żeby to trwało aż tak długo. Dlatego trochę to przyspieszę, poza tym i tak komentarz będzie osobno, a gra osobno, więc jeżeli to będzie przyspieszone, to nie sprawi żadnej różnicy. E, za chwilę wracam. Dobra, jestem, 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 ja, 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 ja jestem, jestem, już jestem, już jestem, ja, ja jestem, jestem, już jestem. E, dobra, mm, bo musiałem zrobić przerwę, bo ktoś przyszedł do domu. Um, no, właśnie poszedł i za chwilę wróci, bo poszedł do sklepu. Um, um, I za chwilę znowu pewnie będzie przerwa.
W każdym bądź razie, dobra, mniejsza o to. Nie mam pojęcia, w którym momencie filmu będzie to... Oczy... To, to będzie... Nie wiem, nie mam pojęcia, w którym momencie filmu e, będziecie, gdy ja to mówię. O, o to chodziło. O to chodziło, bieg, pięknie, pięknie. E, ponieważ to i tak pewnie będzie przyspieszone, więc ja sobie tak będę mówić i mówić. Ja nie wiem, co się dzieje właściwie teraz na ekranie u, u was. E, no dobra. Mm. W sumie, budując domek, e, budowałem go trochę na raty, bo musiałem dwa razy wracać się po więcej materiałów. Tam robiłem przerwy, żeby was nie zanudzać i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, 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 i tak dalej, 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 i dalej. No dobra. Um, drzewka jak... nie wiem. Ja teraz staram się mówić to, co widzę na ekranie, a i tak wiem, a po chwili sobie uświadamiam, że wy będziecie widzieć w ogóle coś innego, nie? I to jest trochę takie mylące. No ale dobra, no. Drzewka rosną dobrze, szybko i tak dalej, dużo. Um, no. To już jest ostatni odcinek e, z tej serii. E, następnym razem, gdy się zobaczymy, to będę mówić o swoich przemyśleniach. Już mam nawet, po pierwsze, już w, pier już w pierwszym odcinku mówiłem, że mam, mam już pomysł na... Znaczy w pierwszym odcinku, Boże, w poprzednim odcinku mówiłem, że mam już pomysł na to, o czym będę mówić. Ehm, mam już także pomysł na tytuł dla całej serii. Ehm, mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo nie mam zamiaru także tam mówić e, takie straszne nudy. Ale to też pourozmaicać o jakieś elementy humorystyczne. No. Pieski mi się zepsuły. Jak pewnie widzieliście już na nagraniu, pieski cały czas stały w jednym miejscu, a teoretycznie powinny siedzieć. Tak też nie wiem, co się konkretnie stało, zepsuły się, no ale mniejsza o to, to jest ostatni odcinek, ludzie, tam cokolwiek bym zrobił i tak będzie wszystko jedno. Eee, tak, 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 nie wiem, nie wiem co się dzieje, nie wiem co się dzieje, nie wiem co się dzieje. Ale przynajmniej mi idzie filmik e, odtwarzany w Camtasia, e, idzie dość płynnie, więc nie ma jakoś tragicznie, bo wcześniej po prostu miałem takie No więc takie przycięcia, no. Um, aha. Pewnie zauważyliście wcześniej na nagraniu, że domek miał takie obramowanie z desek na dole także. E, to zrobiłem sobie je sam, tam musiałem trochę kobla nakopać, zrobiłem sobie takie otoczkę dookoła, tam postawiłem te deski, żeby to wyglądało po prostu jakoś e, lepiej, no bo w końcu jak to już jest ten ostatni domek, to można się lekko, trochę bardziej postarać. Co tam. Um, sufit w sumie wyszedł też dość dobrze. Fajny, ładny, moim zdaniem. Okej. Dobra. Um, nie mam pojęcia, ile to będzie trwało. W sumie puściłem sobie stoper, ale gdy... No właśnie, za chwilę wrócę. Okej, jestem już w ogóle z powrotem. Trzeci raz z powrotem. Postanowiłem, że i tak przyspie... Już wcześniej mówiłem, że przyspieszę to nagranie, więc przyspieszyłem sobie na tym. Mam ładnie przyspieszone i zostało nam jeszcze jakieś dwie minutki, więc ja się mogę z wami powolutku żegnać. Tak też mówię wam wszystkim cześć. O, chwila, ktoś mnie woła. Jestem z powrotem, jestem z powrotem, okej. Okay. Teraz jak widzicie na nagraniu jestem w naszej farmie, na naszej farmie takiej zwierzątek. I tu stworzyłem krówkę małą, która jest symbolem tego, że zakończyliśmy naszą serię. No, tu jeszcze zajrzałem sobie do owiec chyba. Nie jestem pewien, bo teraz już mi się w ogóle przycina fragmenty. No takie zwiedzanie ogólne w sumie. No. I to by było już chyba by prawie, że na tyle. Jeszcze, ja w ogóle nie wiem, co ja tam robię teraz. Aha, teraz wspominałem o zadaniach, że... Aha, właśnie, podsumowanie całej mapy. Moim zdaniem mapa była bardzo fajna i ciekawa. Połączenie tych dwóch stylów, tego, tego, tych dwóch typów, Escape i Survival, no faktycznie dało taki dość interesujący efekt jeszcze w tej, w tej jednej fabule, nie? Że tam najpierw szkolenie, Escape, Escape to szkolenie, potem Survival to przetrwanie na nowej planecie i tak dalej. No, w sumie planeta, no trzy kulki, pięć kulek i to ma być nowa ziemia, no super, spoko. Ale dobra. W każdym bądź razie bardzo mi się mapka podobała. Mam nadzieję, że wam też. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Mam, dziękuję wam w ogóle wszystkim za oglądanie tego, całej serii. Dziękuję wam za to, że poświęciliście czas, aby obejrzeć to. Ja też jednak musiałem poświęcić trochę swojego czasu, żeby to nagrać. To jednak też wymagało ode mnie trochę poświęceń, bo E, nie zawsze było, nie zawsze można było, albo nie zawsze było czas, coś tego typu i tak dalej, i trzeba było się trochę sprężyć i tak dalej. No tu widzimy cały nasz dobytek, który stworzyliśmy. No i będę kończył właśnie. Jeżeli wam się podobał odcinek i cała seria i tak dalej, to wiecie co robić. Jeżeli nie, to lepiej tego nie róbcie, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem. No i milusińskim akcentem zakończymy naszą serię. I cześć.